Te zwierzęta, takie zwierzęta, takie zwierzęta, takie trochę. Hm. A takie zwierzęta, takie zwierzęta, takie to jest zwierzęta, takie zwierzęta,

I pierwsza minuta filmu. 2000 lat Trochę mam chrypę, więc muszę więc mogę troszeczkę nie grać, nie przymieć, więc... A gdzie jest to demo? Nie chcę, mi się kupować partnera z Blah, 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 blah. I know. But there's really no time for the animatronic characters here do get a bit clunky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters uh. hold a special place in the hearts of children, and you need to show them a little respect. Right? Okay. Idy my ten kiatrack. Nie chcę wiedzieć, ile on ma kratek na zgromadzenie. Hmm. Tutaj mamy. On się boni nasygał. Tu mamy Fiksego. Tutaj mamy dzikiej tektury. Gdybym był tutaj, naszego teraz co bym zrobił, to bym chciał e, napić tego napoju z kubka. Ale te pajęczyny pod wórkiem, to no już jest trochę przesadza, więc...

on chyba jest tutaj, taki co? Zamykać ćwic, spoko. No dobra noc, słodkich snów Z tego co mi wiadomo, ten hałas oznacza, że ktoś jest w szóstej i nie wiem kto. Mm. I na w stoletę, jaką można się to wiedzieć? Um... Ej, szkata! Jest szkata, mamy 40% mniej więcej. 5. Ła narusia. To ja już zamykam trzczkę nagad I nic nie robię. Nie chcę wiedzieć co ci tam robić w tej kuchni, więc no, oje to jest kuchnia, no, gdzie i można tak hałasować, ty, 24% i wskażę 3%, ty, jakaś ok okulka. You keep it. Uh hello, hello. I'm you're your hearing you today, too. Uh, congrats. Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddie and his friends tend to become more active in the week progresses. Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. i heard he becomes a lot more active in the dark, though. So, hey,

Ciekawe czy w tym mów sam. i ogóle tej części mógł skoczyć Gordon Fred chęć na drugie drugiej części, którą nieco wiele kojarzę. To jest ścianę i nie wiem kto ej nie Wiem co tu jesteś To on był Ale wiem jeszcze ten taniak sobie była Signia więc jest też No jest ty czruje ten 5 Piąta godzina. 10%. jeśli kolbisko nie wyskoczy, to jest. w takim prześpieniu widać, bo on jest. Nie wiem co to było jakiś szkielet. Idealnie! Przyska. O, to już spoko. Więc na 10 minut, więc...